Ty, bracia bliźniacy lecą. No nie ma właśnie.
Stadion? A nie, Query.
Nie.
Wtedy miał dużo zabić.
Stadion, Brody, co, coś ty wymyślił.
No akurat był po mojej prawej, no co tam powiedział.
Odpalam B S P.
Dawaj no. O
O
Zapomniałem, o kurwa.
Jezus.
Jezus Chrystus. A jeden u góry jest, dwóch.
No.
Kurwa, gdzie oni są?
Zrzut. A jeden leci.
Zrzut. Tak, jedna ekipa zrzut wzięła, a druga ekipa ich tam.
Ej, ląduje koło. Ej, jeden na czarny dym spadł.
Ci są tu, a ci na czar... Widzę na zrzucie ich. Wzięli zrzut, wzięli zrzut już wszyscy. Jednego prawie położyłem i biją do mnie, biją do mnie już.
A my nawet kewów nie mamy.
Uciekli, uciekli, tam są. Ci co zrzut wzięli, to uciekają tam.
O.
Na dwie kiero.
Uwaga, bo zlecenie mnie podjeżdża.
I teraz, teraz ci drudzy idą, teraz ci drudzy, nie, ci, nie, zlecenie uciekło.
A czy drudzy idą skąd?
Zlecenie uciekło. Jedni są tutaj, na, co zaznaczyłem, a drudzy to zlecenie, co uciekli.
No i jeszcze dwie osoby na czarnym.
To dawać szybko bierzemy zrzut.
Bo to...
O, dasz jest rzut, nie?
No, tylko czekam, bo nie mam kasy na to.
Chodźcie.
A zlecenie nas...
Ja idę, idę, biegnę.
Masz kasę.
No, dawaj, dawaj, dawaj.
I weź B S P jeszcze.
Puszczam od razu B S P. Idą, idą tu.
Idą, idą pa, y,
Wow.
Za, za kamień tutaj, gdzie Brody jest.
panowie.
Chodźcie za kamień tu, gdzie Brody jest. Rzucam tutaj.
Do tyłu, do tyłu.
Kiero, Kiero, chodź do nas do tyłu. No.
Ja już lecę.
Powalony jeden.
No i mnie powalił. Ja pierdzielę ci M szesnaście po prostu mnie wkurzyłem.
Na blisko?
Nie, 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 u góry są.
Nie no, ale powiem, że mnie gościu od razu wszystko na łeb.
Ej, podnieście mnie, podnieście mnie, podnieście mnie, bo jestem obok was leżę.
Powalony drugi.
Tak miał.
O, nie wiem, czy to jest...
Powalony trzeci. Powalony czwarty. Ten się podniósł, podniósł się jeden. Na blisko. Brawo. I kliknijcie mnie.
Ale jeszcze, jeszcze, jeszcze ktoś jest, jeszcze ktoś jest tam z tyłu, widziałem.
Wipe. Aj. To, no to jeden mnie klika, drugi coveruje.
Yy, Brody, tam, tam jest za tymi, za silosami. Widziałem głowę, widziałem głowę jedną.
Dobra, ja po... Ej, wbiegł jeden chyba do tego.
Mamy na kierkasę jak coś, dobra.
Ej, od tyłu trzeba uważać.
Mamy jakieś kewy?
Jest, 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 jest tutaj.
O nie, no nie, no po pier...
Jest tutaj, tu, tu.
Nie, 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 nie.
Ten. Poczekaj, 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 już idziemy, ja się ubieram.
Kupcie kiera, kupcie kiera, kupcie kiera.
Piera.
Klikaj. Masz sero? Masz.
O, kupuję go.
Brody może mi rzucić tarczę. O, bije do mnie. Bez tarczy jest, bez tarczy, musisz.
Skąd? Wieszajcie, wieszajcie tam.
Wszedł, wszedł. On bez tarczy jest, Brody, musisz. Jeszcze jeden. No to jest.
Le...
Macie tarcze jakieś?
Leży? Dobra, dobra.
Tak, tak, tak.
Ja,
A nie.
Nie widzę nikogo. Jest czterdzieści siedem metrów obok was gdzieś. Tu gdzieś, tu gdzieś jest.
No wiem, właśnie słyszę go, nad nami jest chyba.
Pod nami.
Albo pod nami, albo nad, pod nami chyba.
Ja widzę jednego. Leży. Dobijam od razu, bo muszę wziąć ammo. Jeden jest u was gdzieś.
Na dole jest.
Chodź Brody, dawaj go.
Jest chyba.
Jest, tu.
Biegnę w waszą stronę, mam sześćdziesiąt ammo.
Bez kewa, bez kewa, wjeżdżaj, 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 bez kewa jest. Brawo.
Jeszcze ktoś.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, chowaj się, Sero.
Jeszcze jeden.
Chodź tu.
Idę do was, ja wchodzę przez okno. Gdzie jest jeszcze jeden? Gdzie jest jeszcze jeden?
Ja podnoszę, ja podnoszę. Nie wiem, czy po przekątnej jakbyś przez ten lufcik pa...
On jest sam, jeździcie na niego.
Na heartbeat jest pusto. Co jest grane? B S P. Wzięli.
Dobra, dobra.
A gdzie jeszcze
Możliwe, że z silosów.
Jo,
sklep jest?
Dostaj z tyłu, z tyłu, z tyłu! Z górki.
widzę.
Nie wiem gdzie. Jest.
Są dwóch koło mnie, dwóch koło mnie.
Leży.
Ej, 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 powalony.
Mam go. Jeszcze jeden jest.
Dobra.
Serek, no, cofaj się, cofaj się, Serek.
Ja spierdalam.
Bez nalot.
Kurde, co tu się działo?
Jak mnie nalot dobił, przecież cofnąłem o kilometr. O ja pierdolę, ja nie wiem.
Dwóch, a trzech jest, trzech gości jest, trzech gości jeszcze jest.
Co?
Powaliłem jednego, ale dwóch jeszcze było. Czyli dwóch nie, jeden nie żyje, dwóch, yy, drugi powalony i... Wipe, brawo, brawo, brawo.
A, tak to się robi, byczki.
Zostaj sam. <laughs> I strefa chyba już rusza.
Tak samo, ale wrócicie przecież, nie?
No nie wiem, zobaczymy. Chyba że z jednego odkupić ewentualnie.
Mm.
No dawaj, wracaj.
Dobra, wracam.
To zapraszam tutaj, pozbierajcie się.
No ja muszę wziąć swoje rzeczy plus ducha, nie?
Oj, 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 łatwo. Można tam?
Tak, tak, tak.
Można, tutaj jest wipe przecież.
I leci jeden, leci jeden, Kiero nade mną, nade mną.
Gdzie?
Jeden gościu jest w spadochronie.
No dobra, no to o, widzę,
Ja go minąłem.
To ja zginąłem.
widzę, widzę.
I na sklepie odkupili.
Jak wystawił łeb.
Uwaga, bo tam mogą być za budynkiem.
Jest!
Jest tam.
Jest stąd.
Jeden leży.
A jeden wyskakuje przez dach.
Tak? Widzę. Leży drugi. Jeszcze jeden tam, jednego powaliłem, ale nie mam jak dobić, bo chwilowo jestem... Tak.
U góry, u góry.
Wow, wow, z góry mnie bił. Leżę w garażu.
Gdzie są?
No w
U góry jest.
Gdzie są?
domku. W domku.
Walisz tam do nich?
A ja też leżę. Jest w domu. Dobra, możecie mnie pod, podnieść?
Uważajcie, bo jeszcze, jeszcze leci.
Bo Seba zabiłeś się?
Wipe?
Jeszcze jeden z gułagu wrócił. Zabiłem.
Czekaj.
Ale jeszcze, jeszcze ktoś tu jest.
Dobra.
Podnosi się, podnosi się. Ja tutaj...
To Sero, dawaj mnie, dawaj mnie, ja jestem tutaj
Ja, ja,
Ja idę do
w
ja.
ciebie, no.
garażu.
On jest u góry, on jest u góry.
Ja podnoszę, ja podnoszę, a ty sero patrz.
I wjeżdżamy tam.
U góry musi być.
Dwóch pilnuje tutaj z zewnątrz, żeby nie...
Jest, biega, biega, biega.
Czekajcie, ubiorę się, ubiorę się.
Uuu, ale bije, ale mocno bije.
Leży, aj! Dobił mnie, dobił mnie. Odkupcie mnie na sklepie na dole, jakbyście mogli, żebym wziął rzeczy jeszcze.
Ale mocno bije. No już cię klik. Biega tam w dół, panowie, chyba.
No, byłem.
Tutaj był na skoku już, więc przygotować.
Ja niestety go nie widzę. No dostaję! Z, właśnie od tych, od tych, od tych gości, co zaznaczyłem. Tych, co na W S P ku byli.
Z drugiej strony? Z drugiej strony?
Tak, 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 tak. Tak, na remizie.
Ja idę od prawej jeszcze. Remisowy tucznik zaprasza do gry. <laughs> Ja bym szedł maksymalnie chyba tam w prawo i żeby... Tam sobie stąd. Gdzie wy bijecie, Seba?
Biję do tych, co do mnie bili, wiesz, tam.
A, dobra, dobra.
No uważajcie, bo tutaj, przy, tutaj przed nami jest gdzieś ten, ten gościu. On musi gdzieś tu być w, w którymś domu.
No, ale musimy przejść przy rzekę, ja bym teraz y, przechodził rzekę, ten, póki się da. Gdzieś tutaj.
Ej, jest tu!
O,
No to...
Tu jest!
jest tutaj, jest, jest. Jest tam jeszcze?
Tak, ucieka.
Jest.
Gdzie?
Gdzie ucieka?
Do tyłu.
R P G mi tu walił.
Podnosi się, podnosi się.
Brawo.
O.
Nie zdążyłem go dobić, yy, ten.
Asysta.
Zdążył się podnieść i dopiero go
No i dobra, i teraz pa, panowie trzeba na, na drugą stronę rzeki.
dobiłem.
Kurde. Tylko ja nie wiem, czy jeszcze bym od prawej nie, nie szedł. Tutaj te
O,
Od prawej, od prawej,
garaże.
jeszcze szedł.
tak. Tam jeszcze będą z policji sadzić.
Prawej, tak, tak, tak. Tylko po lewej ktoś bił chyba do tej korony.
No wiem, wiem, wiem. Tak, żeby bez peka puścić.
Odpalać?
Tak, dawaj, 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 no.
Odpal, odpal od razu. Odpal.
On przez sam środek biegnie, no nie, no nie wierzę.
No już przebieg, chłopie. Uwaga na lewą, uwaga na lewą.
I nikt go nie trafił? Nikt go do niego nie strzelał nawet? Bez jaj.
Tylko że my stąd będziemy mieć chujowo wyjść później, nie?
No, ale i tak mamy dobrą miejscówę w miarę. Ja no nie gadaj, że ten koron...
Chłopie, korona sobie prze... Niemożliwe to jest.
Przebiegł przez środek, nikt do niego nie strzelał. Ci u góry też, tam koronka jedna siedzi tam gdzie my.
No dobrze. Dobrze wiecie, że czasem jest taki fart.
No, ludzie na airporcie są.
I tak naprawdę.
Znaczy, musimy skasować, musimy skasować ekipę Koronki, no taka prawda.
No to dawaj, to już teraz, nie?
No musimy skasować.
Tak, dobra, chodźcie pod płot, chodźcie pod płot. O, chociaż oni już patrzą z góry, już nie są schowani chyba.
Ej, tu jest gość sam! Czyli tam w dole są jeszcze.
Skoczył do środka. Skoczył do środka.
Odkuczył, no.
O, kupił kogoś, kupił kogoś, dlatego.
Ja...
Tak.
Ej, koronka do nas będzie patrzyć teraz już.
Tak.
Bo widzę, że się odwraca. A trzeba te namioty być tam.
Dobra.
A ta koronka wcześniejsza?
Dlatego trzeba pilnować, przecież on zaraz wyjdzie.
Z kim ona jest? Skampił.
Nie, on wyjdzie tutaj, może wyjść, nie?
On może jeszcze właśnie gdzieś wyjść jeszcze chyba. No tak, przy sklepie, przy sklepie może wyjść.
Może tam wyjść dalej. Tam dalej wejść.
Koronka się skończyła nad nami. Nie, nie, jest, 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 jest dalej.
Będzie skakała ta koronka, więc...
No to chyba, że y, rotujemy tutaj przez, przez te, przez hangary, kurde.
Ja bym tutaj, ja tu przechodzę. Ja tu przechodzę. W teraz.
Ja, ja tu pilnuję, ja tu pilnuję.
To chodźcie jakoś, no chodźmy, bo już idzie.
No dawać, dawać, no.
Dobra, ja przebiegam.
Ej, biegnie, biegnie gość.
Jest, wychodzi.
Gdzie? Trafiony raz.
Powaliłem. Czy, czy nie wiem, czy będzie Seba powalił.
Spróbuję dobić. Tam gdzieś jest, tam gdzieś jest, nie widzę go. Strefa go dobije. Patrzcie na koronkę.
Strzelam z koronki.
Ej, uwaga na prawą.
Z koronki, no, patrzcie na koronkę. Asystę dostałem.
Dobra.
Powalony, powalony tam na u, koronki u góry. Nie zdążą się podnieść. Patrzcie na nich.
Ej, tu stąd walą, stąd walą do gościa.
Ej, tu po naszej lewej.
Koronka leci. Powalony.
Na dachu airporta, na airporcie, ej.
Dwóch zabitych. Czyli ten drugi się nie zdążył podnieść. O fuck, gdzie my idziemy? Wow.
Do strefy.
Nie wiem, gdzie to trzeba się chyba wpierdzielać w airport.
No. Trzeba uważać, tu koronka była niedaleko.
Ktoś z was y, rozbił okno?
Nie.
Nie, to oni w ogóle.
Ja jestem z Brodim tutaj w środku.
Pamiętajcie, mnie widać na tym? A nie, Gulagera biorę szybko. Wziąłem Gulagera, wziąłem Gulagera, wziąłem Gulagera.
No to nie podchodź.
Nie widać mnie. Szybko wziąłem ducha.
Co, tędy?
Dobra, Brody, może nie pakuj się tam. Brody, pójdziemy od prawej i będziemy...
Już mnie nie widać. No musimy tędy iść chyba, nie?
To szybko.
Pakujemy tu.
Jest, goście tam idą, goście biegną, pa, y, panowie.
Gdzie?
O, na wprost tutaj.
Oznaczaj.
Nie mam pojęcia, gdzie na wprost, Kiero.
Tam wbiegli chyba, tam, ta, y,
Uwaga na lewą, uwaga na lewą.
Okej, dobra.
tam wbiegli.
A tam koronka się skończyła.
Dobra, to siedźmy może tutaj. Siedźmy tutaj. Gdzie wchodzimy? Przy, przez tą dziurę tutaj?
Tylko wyjdziemy tędy gdzieś rozsądnie.
Nie wiem właśnie, ja, ja nie znam.
No dobra, jesteśmy w środku, jesteśmy w środku, dobra, jesteśmy w środku.
Kurwa, taką dziurę mam.
Wybucha u góry.
Jesteśmy w strefie. Dobra.
Sero, chodź do nas, Sero, chodź do nas, bo jesteś... A dobra, my jesteśmy tutaj. Brody też jest. Jestem najbardziej chyba do...
Uwaga na...
Jesteście obok mnie? Jesteście.
Jestem... Jedzie! Powalony! Po... Powalony. Jeszcze jeden! Jednego powaliłem, jednego powaliłem.
Leży, leży też, leży. Ja też.
Czy się... Podnieś się, podnieś się, podnieś się ten pierwszy! Ej, strefa, strefa, strefa i to biegnie tak
Powalony, nie ma go.
Ej, nie wyjdziemy.
szybko. Wyjdziemy, wyjdziemy, ja wyszłem. Co jest? O, jak tutaj z tej strony strefa. Nad nami się biją.
U mnie gość. Powalony, powalony. Biegnijcie.
Biegnę.
Ja mam maskę jeszcze.
Mam dobre miejsce, mam miejsce w środku jestem. Jako jedyny ostatni. Chodź Kiero, chodź Kiero, chodź Kiero.
Idę, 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 idę.
Musimy wyjść, musimy wyjść stąd, Kiero.
Ubieram się.
Będziemy musieli wyjść.
Siedem osób, spokojnie.
No ale my musimy wyjść, a my jesteśmy tak, że nie wyjdziemy.
Ale którędy?
No Kiero, tutaj, dawaj.
No ta strefa nam... Tą na górze.
Du...
Zeskoczył ktoś.
Zeskoczyli.
Za nami są.
Za nami.
Za płotem.
O nie, uduszę się. Są tu przy mnie, przy mnie są.
Kurwa, no.
Zabiłem dwóch. Dwóch zabiłem.
Czekaj, czekaj.
Zostało, zostało yy, trzy osoby. Dwie osoby.
Brawo, brawo. I, i jeden, jeden, jeden.
Nie wiem gdzie. Jest, widzę ślady, tutaj, tu jest. Na niebieskim znaczniku jest gościu, jeden gościu.
Aj.
Macie go, macie go. Ja nawet nie... Czekajcie.
Na niebiesko!
I asysta, wygrana.
Jest, brawo, brawo.
Uuu!
Jest, brawo, kurwa!
Ale meczyk, ale meczyk.
Zajebiście.
Super. Super rozegrane.
Dwa na jeden mieliśmy, Brody, brawo.
Ja z góry granatem, nie gadaj, bo ja tu granatem mam
Co mówisz, że co?
Dwa na jeden mieliśmy, nie?
asystę.
Jeszcze raz.
Asystę miałem. trzy na jeden.
Dwa na jeden mieliśmy.
trzy na jeden.
Aha.
Ja z góry strzelałem przecież.
A ty jeszcze byłeś, Seba. Aha, dobra, dobra.
Ja u góry, ja na dachu strzelałem. A wiecie, że ci goście do was się już przymierzali z dachu? A ja im po drabinie weszłem na plecy. Oni już sępy na was chcieli, już stali celowani w was, jak wychodziliście.
Brawo. Kiero, no i fajna ta gra jest jedna.
I braciak jeden. Czekajcie, tu jest Kiero oczywiście. I braciak drugi.
I bliźniak drugi.
Bracia bliźniacy, nie?
Brawo.
Nie no, łatwa ta gra, nie ogólnie.
Łatwo. Mega łatwo.
My z Brodim w sumie drugie i pierwsze miejsce dziś.